Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć przyjaciółki. I jakoś nigdy mi, kurczę, nie wychodziło. Bo jakby należę do takich osób, które no, dają siebie, <laughs> swoje serce na, na, na dłoni, a potem to, no, to, to, to serce było <laughs> tak już zmiecione.
Tak zmiecione. Mhm.
I było to bardzo bolesne, wielokrotnie. Wielokrotnie też z jakąś absurdalną zazdrością się ze strony kobiet spotykałam i to było dla mnie też no, ciężkim doświadczeniem, bo jak ja jestem dla kogoś, to jestem, jestem cała. I jakby tam nie ma, nie ma zazdrości, nie ma złych emocji. I też wydaje mi się, że teraz dopiero jest taki czas w moim życiu, że jakby trafiam na kobiety, bo nie mogę powiedzieć, że odkrywam kobiety, bo ja zawsze bardzo wierzyłam w kobiety. Uważam, że kobiety naprawdę potrafią być świetne. Tylko dla siebie są czasami potwornie okrutne. I teraz mam taki okres w życiu, że przychodzą do mnie fajne kobiety, nareszcie. A z kolei z mężczyznami, u mężczyzn nie ma takiej zazdrości. Ale mężczyźni są, nie chcę, po, nie chcę powiedzieć prości, mniej mm, jest nieporozumień.
Nie.
A mężczyźni raczej, raczej nie wszyscy oczywiście, mówią to, co, to, co myślą. I to bardzo sobie cenię w relacjach damsko-męskich, takich na płaszczyźnie koleżeńsko-przyjaźniowej.
Mhm.